Dzień dobry Państwu, Witold Sudoł i podcast wyścigowy, tym razem podcast wyścigowy solo albo Witold Sudoł solo, bo nie ma ze mną Krzyśka Romaniuka. No i tak, zacznę jak zwykle od tego, co za nami. Za nami świetny meeting na Torze Służewiec, mnóstwo gonitw pozagrupowych przede wszystkim Oaks i Triumf Marvel Lapin i Nagroda Kozienic oraz zwycięstwo Bremena. Dwa konie, które no spodziewaliśmy się, że będziemy mniej oglądać na Służewcu, które będą rywalizowały za granicą, bo zapewne takie ambicje są. No i z tego, co słychać, rzeczywiście Marvel Lapin ruszy dalej w stronę Francji. Zobaczymy, jak to będzie z Bremenem. Jest atrakcyjny wyścig o nagrodę Westminster Freundschaftspreis, tak skrojony pod niego. No w każdym razie oba konie zaprezentowały się wyśmienicie. Co do Bremena, wygrał łatwo z czeskim Rex of Thunder, z którym przegrał w pierwszym tegorocznym starcie, no ale wtedy Bremen debiutował w sezonie. Rex of Thunder już miał za sobą wyścig. No i cóż, wiele osób słyszałem takie opinie, że Jim Crowley na Bremenie pojechał genialnie, jakoś nadzwyczajnie, a w mojej opinii po prostu wykonał swoją pracę. To jest jeździec, który jest przyzwyczajony do jeżdżenia w tłoku, więc czekał sobie przy kanacie na otwarcie, nasi jockeye zrobili mu autostradę do zwycięstwa, więc no pojechał po prostu poprawnie, tam nie zrobił nic nadzwyczajnego. Taka jest przynajmniej moja opinia, ale to nie zmienia 100% dla Jima Crowleya super pojechał. Natomiast nie zrobił według mnie po prostu nic takiego nadzwyczajnego. Co jeszcze? Są te dwa wyścigi za nami. Nagroda Syreny ze zwycięstwem Black Angel, która pokonała bardzo dobrego czeskiego Dino. To jest też warte odnotowania. No i nagroda Figaro ze zwycięstwem Fragnara i nowym rekordem toru, więc trener Adam Wyrzyk ma godnego następcę wielkiego Dakrisa, nawet konia chyba bardziej takiego spolegliwego, który no wręcz staje się faworytem Nagrody Europy wraz zapewne z Rasmim Al-Khalidia, który no fantastycznie się pokazał w ostatnim starcie. To za nami. Jeszcze myślę, no, są te cały czas dyskusje na temat arabskiego derby.
Ja nie będę teraz do tego wracał, bo takie monologi chyba nie mają sensu. Jest u nas na Traf News, są artykuły Michała Kuracha. No, też nie każdy chciał oceniać ten wyścig z proponowanych rozmówców, więc nie udało nam się zrealizować pełnego planu przedstawienia, jak to wyglądało z różnych stron, jak ta sytuacja była postrzegana w arabskim derby. W każdym razie wynik jest ostateczny, od tego już nie przysługuje odwołanie. Derbistą arabskim 2025 jest Largo Winch, fantastycznie przygotowany przez Kamilę Urbańczyk, to bez dwóch zdań. I tyle. Zamykam temat arabskiego derby. Co przed nami? Oprócz Wrocławia, o którym zaraz będę mówił, teraz będą fantastyczne wyścigi w Deauville we Francji. Mamy te gonitwy w ofercie w Traf Online, więc wspomnę tylko o nich. W najbliższą niedzielę Prix Maurice Degues, to jest taki bardzo znaczący sprint na 1300 metrów, a za tydzień jeszcze większe wydarzenie, bo będzie Prix Jacques Lamario. Niestety te francuskie imiona, nazwiska są dla mnie sporym wyzwaniem. Marois. Prix Jacques Le Marois. Mam nadzieję, że przynajmniej zbliżyłem się do tej prawidłowej wymowy. No więc tak, to przed nami. Warto zobaczyć, zwłaszcza ten wyścig za tydzień na 1600 metrów. Tam zapowiada się, że będzie naprawdę rewelacyjna stawka, no ale trudno się dziwić. Gonitwa jest dotowana kwotą 1 000 000 euro. Nie mamy wyścigów za 1 000 000 euro we Wrocławiu, ale zapowiada się piękna pogoda, więc zapewne publiczność dopisze, a to sprawia, że takie gonitwy są również atrakcyjne w totalizatorze. No więc przechodzę szybko do omówienia. Wyścig pierwszy rusza o 14:30, to będą kłusaki, no i to będą młode kłusaki, 3 i 4-letnie. Myślę, że ta gonitwa jest bardziej otwarta, niż się wydaje na pierwszy rzut okiem, bo na początku można sądzić, że tutaj Lady Mary, ewentualnie Libero OV mają już tą gonitwę w kieszeni, no ale myślę, że o niespodziankę może postarać się Labaron z dwójką albo Moonway z dziewiątką. To są dwa konie, które przybyły z Francji do Sopotu. Te pierwsze starty nie były udane, potem pierwsze, drugie miejsce, no i trzeci wyścig również nieudany, więc tak trochę w kratkę biegają, no ale myślę, że będą stabilizowały formę.
I mogą być groźne. Zobaczymy, jak wysoko ten wyścig jest takim, no powiedzmy na takim torze łatwiejszym technicznie niż tor sopocki, więc zobaczymy, kto tu jest najlepszy. Jest też Lionel Dupre, który pokazał się z dobrej strony w ostatnim czasie. Jest Misklik, któremu ten tor we Wrocławiu na pewno będzie bardziej pasował niż sopocki. Jest biegający w kratkę Lawiu Gagu, no to jest koń, który ma problemy trochę z oddychaniem, więc jeżeli te problemy nie występują, to biega lepiej, jeżeli występują, to go odcina na prostej, co widzieliśmy kilkukrotnie, no i nie ma go nigdzie, więc tak przedstawia się ta stawka. Ja tutaj najmocniej liczę oczywiście Lady Mary i Libero, nawet chyba mocniej w tej gonitwie Libero OV z szóstką, dlatego że ten koń idzie naprawdę do przodu, a Lady Mary w ostatnim czasie no, miała takie trochę mniej przekonujące te starty. Oczywiście tam jest seria trzech wygranych, trzech zwycięzców i potem szóste miejsce, no ale wcześniej wydawało mi się, że z większą łatwością kłusowała. Także to są dwa najmocniej liczone przeze mnie konie, z czwórką Lady Mary i szóstką Libero OV. Jak miał wskazać faworyta jednego, no to chyba troszkę bardziej liczę tutaj Libero OV. Gonitwa druga to jest wyścig dla koni dwuletnich. No i trzy konie zostały wycofane z numerami 2, 3 i 4. Faworytem zdecydowanym zapewne będzie Power Bay ze stajni Macieja Jodłowskiego, który wsparł go tutaj jeszcze dwójką, żeby ten wyścig, dwójką koni, żeby ten wyścig się odbył, no ale te dwa konie zostały wycofane. Więc no, można się spodziewać, że sporo oczekiwania wobec tego konia, także on będzie moim jedynym faworytem tutaj, chociaż no, ciekaw jestem, jak wygląda Frezja, czyli półsiostra Formuły. Oczywiście Formuła jest po Wabanku, absolutnym fenomenie hodowlanym, a Frezja jest po Yucatanie. Yucatanie, który no nieźle jego potomstwo się zaprezentowało, ale no, nie było tam takich jednostek jak w przypadku Wabanka. Także Power Bay 1 jest tutaj moim zdecydowanym faworytem. Gonitwa trzecia to jest wyścig dla koni arabskich, trzyletnich, gonitwa kowrowska. No i tutaj no nie ma co się zastanawiać. Oczywiście byliśmy świadkami w tych gonitwach kowrowskich sporych niespodzianek, więc być może i tak będzie tutaj. Natomiast dwie klacze trenowane przez Wiesława Kryszyłowicza z dwójką Złocica i z szóstką Eseda wystają w tej stawce, więc myślę, że one powinny rozgrywać tutaj tą gonitwę. Esedę mieliśmy możliwość oglądania w ubiegły weekend w Warszawie, zajęła trzecie miejsce. Chyba ten wyścig nie za bardzo jej się złożył, mogło być lepiej, no ale była trzecia.
No i cóż, no i tutaj jest też taki koń z ósemką jak Kemar. On w Sopocie kończył 3,5 długości za Złocicą, jeżeli dobrze pamiętam. Właśnie nie ma na torze wrocławskim programu z performansami, co utrudnia typowanie. Także zobaczymy, no może się tam ktoś zreflektuje i uzupełnią. To natomiast na razie nie ma takich danych bardzo cennych. No i to by było tyle o gonitwie trzeciej. 2-6 dla mnie. Ten Kemar, wydaje mi się, że po prostu w Sopocie podpasował mu tor, ale jest to chyba trochę słabszy koń od tych klaczy. Potem jest gonitwa czwarta, to są również trzyletnie konie arabskie drugiej grupy, natomiast jest to wyścig otwarty, są tutaj konie zagranicznej hodowli. I ja będę miał tutaj dwa konie Justyny Domańskiej, Soltana Alcem z szóstką i ją liczę jako, no jest dosyć taka, jest pewniejsza, prawda, bo w debiucie pokazała się z dobrej strony, zajęła czwarte miejsce z niewielką stratą do rywali. Mocno rozczarowuje Adonal Khaledia, a Kind of Magic z ósemką, tutaj liczony, mając taką samą notę jak Sultana Alcem, no na razie nie błyszczy. Te jego starty nie były jakieś nadzwyczajne, więc myślę, że klacz tutaj ma szansę, żeby pokonać tę parę. No a dostawiam do niej właśnie kolegę stajennego Sultana MJ, konia po Mister Ginu, na którym pojedzie Anton Turgajew. Zobaczymy, który z tej dwójki będzie lepszy. Zachęcam, żeby sprawdzić prosto ze stajni, która ukaże się u nas albo już jest, jak Państwo oglądacie ten podcast, jest u nas na stronie. Ja jeszcze nie miałem do tego dostępu, więc być może trenerka Justyna Domańska rozjaśni tutaj sytuację, który z tych dwóch koni jest lepszy. Nie sugerowałbym się tutaj dosiadami, bo po prostu na klaczy w pierwszym starcie jechała Natalia Henzel, to skończyło się dobrym wynikiem i zapewne dlatego dostała tutaj ten dosiad ponownie, niekoniecznie czasami no, doświadczonych dżokejów liczymy mocniej, więc tutaj niekoniecznie Anton Turgajew dostał lepszego konia. Gonitwa piąta, no i to jest metrów dla trzyletnich i starszych koni czwartej grupy. Ta gonitwa została podzielona na dwie serie. Ja tutaj zaryzykuję, na faworytkę wskażę Gold of Treville z szóstką. Jakoś zawsze te klacze liczę i zawsze pozostawia mi jakiś niedosyt. Podobała mi się na przykład w Sopocie, tam tak mam wrażenie dosyć miękko przejechana przez Nicolę Cyrkler. Była trzecia, no ostatnio w Warszawie, jeżeli dobrze pamiętam, to była Warszawa, piąte miejsce. Ponownie rozczarowała, no ale myślę, że tutaj rywale są w jej zasięgu. Naprawdę tutaj nie trafiła na jakieś bardzo mocne konie. No zagadkowy jest Mr. Horn, który dopiero debiutuje w tym roku, no ale od razu pojedzie na nim jockey, więc Trener Salich, a nie, to jest Łukasza Sucha, przepraszam, barwy mnie zmyliły. Tak, to jest Łukasza Sucha. No to tak, to Mister Horna bym się tutaj trochę bał, dlatego że stajnia Łukasza Sucha w bardzo dobrej formie, więc nie można tutaj wykluczyć jakiejś niespodzianki. Gonitwa szósta, no i tutaj to jest bardzo trudny wyścig. Wyróżnione w programie są dwa konie, High Hope i Australian Spring. Co do High Hope, to startowała ostatnio z niektórymi z rywali, z którymi się spotka tutaj. Jednych pokonała, z innymi przegrała. To nie był jakiś zbyt dobry wyścig. Oczywiście ma interesujący rodowód, natomiast nic ciekawego nie pokazała w tym pierwszym starcie. Także ostrożnie co do Australian Spring. No, stajnia w formie, ale to jest naprawdę klacz o umiarkowanym talencie, więc nie zdziwiłbym się, jakby w tej gonitwie był jakiś duży wybuch. Gonitwa siódma to są trzyletnie konie czystej krwi arabskiej drugiej grupy. Ponownie gonitwa specjalna, czyli kowrowska. I tak, tutaj faworytką zapewne będzie startująca z jedynką Wasalka. Ta klacz pokazała się z dobrej strony w drugim starcie, ale nie lekceważyłbym biegnącej z dwójką Pasadery. Ona w debiucie przegrała z bieganą już Wasalką o 8 długości. No ja wiem, że te konie arabskie potrafią bardzo mocno poprawiać, więc ona troszkę tak na fuksa. No i z czwórką Pagonia to jest też klacz, której bym do końca nie lekceważył, bo zadebiutowała całkiem przyzwoicie, a w drugim starcie ścigała się w gonitwie pazbowskiej, czyli tej wyższej rangi, powiedzmy z dużo lepszymi koni niż w gonitwach kowrowskich. To było w Sopocie, tam oczywiście zajęła dalszą lokatę, no ale wyścig był rozegrany w minutę 51, co no w przypadku tych koni kowrowskich, które często na lekko elastycznym torze biegają zdecydowanie powyżej minuty 55, minuta 57, to był naprawdę bardzo mocny wyścig, także z czwórką Pagoni również bym nie lekceważył, no ale zdaję sobie sprawę, że Wasalka tutaj powinna być faworytką, czyli numer 1. Gonitwa ósma to jest wyścig handicapowy dla trzyletnich i starszych koni, dystans 2200, czyli trochę dłuższy. No i tu jest bardzo interesująca stawka. Ja ostatecznie wybrałem dwie klacze, to jest czwórką Demon i szóstką Lady Agnieszka. Demon ma za sobą dobrą karierę dwuletnią w tym roku, trochę bez błysku, no ale przebłyski były. Może błysku nie było, ale były przebłyski, więc klacz, która ma spory potencjał, no zobaczymy, jak jej ten dystans 2200 metrów będzie pasował.
No i jak z formą, dosyć wysoka waga, też 59,5 kg, to jest trzyletnia klacz, przypomnijmy. Natomiast Lady Agnieszka 59 kg, natomiast pod uczniem Samatbekiem Bakijewem. I tak, Lady Agnieszka jest rok starsza, ma 4 lata, waga 59 kg i przyzwoicie radzi sobie w tym roku, chociaż do tej najwyższej formy no, jeszcze nie sięgnęła do tego, co prezentowała w ubiegłym sezonie. No i do tego mam wrażenie, że jest to klacz, która troszkę potrzebuje takiej mocniejszej jazdy, więc nie jestem przekonany, czy pod uczniem dobrze poleci, ale doceniam jej klasę w porównaniu z tutejszymi konkurentami i myślę, że powinna być gdzieś tutaj blisko. Można powiedzieć, że faworytem programowym jest American Basset. Koń oczywiście niezły, grupowy, powiedzmy to jest handicap trzeciej grupy, więc to jest gonitwa tak na jego poziomie, no ale wydaje mi się, że te dwie klacze jednak prezentują większe możliwości od American Basseta, więc dlatego je mocniej liczę. Jest też tutaj Son of Jameson, fajny koń na tych dłuższych dystansach, natomiast no też no to jest taki typowo grupowy koń, a jednak Demon i Lady Agnieszka gdzieś tam poza grupami też się pokazywały. No i kończymy dzień nagrodą Bold Eagle, to jest dziewiąty wyścig, dystans 2400 metrów, ale jest to handicap dla kłusaków, więc nie wszystkie konie wystartują z dystansu 2400. Z tego bazowego dystansu wystartują konie z numerami od 1 do 6, a wśród nich wyróżnia się Kiwal, który no, gdy dobrze ruszy, to rzeczywiście może postraszyć najlepszych. No a tu ma 60 metrów przewagi nad świetnym Factorielem, no i dlatego Kiwala sobie tutaj zaznaczam, a druga opcja to oczywiście Factoriel. No on jest w tej najmniej, no, trudno mówić o najmniej uprzywilejowanej, bo w ogóle nie jest uprzywilejowany, jest poszkodowany, można powiedzieć, warunkami tego handicapu. Startuje aż 60 metrów za tymi końmi z pierwszego szeregu, między innymi za Kiwalem, więc dystans nie jest taki długi, 2400 metrów. Teraz Saliwończyk będzie musiał gonić, a Manuela Wasiak na Kiwalu będzie musiała spokojnie podejść do tego momentu startu, żeby koń ruszył bez problemów w dystans, no i potem próbować gdzieś uciekać temu najgroźniejszemu rywalowi. No ale ogólnie jest to ciekawy wyścig. Są też dobre Habanera Gobs, którego forma idzie w górę, i Igo de Bois, one pobiegną 20 metrów przed Factorielem, ale 40 metrów za tymi końmi z pierwszego rzędu. No i jest też świetna Furnika, ale jej forma, mam wrażenie, tak jak to Krzysiek napisał w zapowiedzi Wrocławia, faluje trochę, więc to nie jest aż tak pewny koń. Podsumowując na koniec dnia 5-10 do powiedzmy tych zakładów wielogonitwowych, natomiast no, pewnie można poszukać do jakichś porządków innych koni.
To by było tyle, jeżeli chodzi o wyścigi w najbliższy weekend. Ten Wrocław w niedzielę, tak jak mówiłem, o 14:30 start. Zachęcam do odwiedzania wrocławskiego toru, śledzenia wyścigów ewentualnie w EQUI TV, na naszej stronie, na Traf Online, na YouTubie, śledzenia również strony Traf News, tam zawsze interesujące artykuły. Bardzo ciekawa rozmowa ze Stefano Murą, przeprowadzona przez Michała Kuracha, no i kolejne materiały w przygotowaniu. Jeszcze nie powiedziałem jednej rzeczy odnośnie zbliżającego się weekendu. W niedzielę 4 konie Marleny Stanisławskiej wystartują w Berlinie. To jest bardzo interesujący meeting. Tam jest też G1 rozgrywana i też widziałem jakieś konie Sergiusza Zawgorodnego, więc będzie można pokibicować naszym. No a w Travel Online oczywiście te dobre wyścigi z Deauville i nie tylko, więc zapraszam, żeby być na bieżąco. A dzisiaj już dziękuję za uwagę. Do usłyszenia za tydzień. Jestem przekonany, że już z Krzyśkiem Romaniukiem, którego typy są niezwykle cenne, bo jest to wielokrotny zwycięzca Ligi Mediów Ekspertów później, więc czekamy z niecierpliwością na powrót Krzyśka. Dziękuję Państwu za uwagę. Do usłyszenia.